W dniach od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego marca na drodze krajowej numer osiem mają się rozpocząć blokady drogi w co najmniej pięciu miejscach w naszym regionie. Mowa o miejscowościach Kobierzyce, Boguszyn, Bardo, Duszniki Zdrój i Ząbkowice Śląskie. Organizatorzy zapowiedzieli rozszerzony charakter manifestacji. I tu pojawia się problem związany z bezpieczeństwem. Mowa o grillowaniu w czasie protestów. Na to wydarzenie zaproszono całe rodziny z dziećmi.
My oceniamy zapraszanie na tego typu protest, blokadę drogi, gdzie jest bardzo duży ruch, ruch samochodów ciężarowych, gdzie cały czas istnieje zagrożenie występowania sytuacji niebezpiecznych, rodzin z dziećmi, na przykład na grillowanie, rozpoczęcie gri- sezonu grillowego, takie deklaracje padały, robienie tego protestu w takiej rozszerzonej formie jako skrajną nieodpowiedzialność. My wcześniej w temacie grudniowych blokad rozmawialiśmy z organizatorem, wtedy udało się te blokady wspólnymi siłami przeprowadzić w sposób jakby najbardziej zdecydowanie, powiedzmy, bezpieczny, ale wynikało to także z tego prostego charakteru te, te, tych blokad.
Grupa policjantów będzie tam na miejscu pilnować porządku. Nasze działania głównie będą skupiały się na tym, aby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom ruchu drogowego i uczestnikom tych zgromadzeń publicznych. Informacje, które wpływają, są różne, natomiast no, nasze działania będą dostosowane do tego, co będzie się na miejscu działo.
Istnieje zatem uzasadniona obawa powstania sytuacji niebezpiecznych, zarówno dla protestujących, jak i kierowców. Akcja potrwa dwie i pół godziny.
Droga krajowa numer osiem posiada wiele takich e, łuków poziomych, pionowych, które jakby uniemożliwiają, mm, może nie tyle co uniemożliwiają, utrudniają sprawne wyprzedzanie pojazdów poruszających się wolniej. I to jest główny chyba problem dzisiaj na tej drodze. Chodzi o to, że kierowcy oczekują wzrostu prędkości przejazdu, a przez pojazdy, które poruszają się wolniej, ta prędkość nie jest zachowana. Powoduje to jakby zniecierpliwienie i czasami też agresję kierowcy, który wyprzedza w miejscach niedozwolonych, gdyż już tak długo czekał.
Chcielibyśmy się zwrócić tutaj apelem do kierowców, przede wszystkim o rozsądek i rozwagę, o zastosowanie się do ograniczeń prędkości na drogach, szczególnie w tych miejscach, gdzie mają być planowane protesty, i przede wszystkim stosowanie się do poleceń funkcjonariuszy, którzy będą tam na miejscu, być może będą kierować na objazdy, być może będą kazali poczekać chwilę. Należy się dostosować do tego, co będą przekazywać policjanci, tak aby, abyśmy wszyscy bezpiecznie dojechali do celu.
Rząd nie wpisał drogi S osiem do Narodowego Programu Budowy Dróg Krajowych i Autostrad na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przypomnijmy, to strona czeska nie podjęła decyzji o budowie drogi ekspresowej do granicy z naszym państwem. Ten fakt odebrał naszemu rządowi możliwość ubiegania się o pieniądze unijne w ramach programów dofinansowania dróg transgranicznych.